Witajcie moi drodzy. Dawno mnie nie było, ale też za bardzo nie miałem co nagrywać, bo jakby nie patrzeć, handel autami idzie coraz gorzej i tych samochodów mam coraz mniej w sumie rok do roku. Zaczynając tam lata temu były to dużo większe ilości. E, teraz tych samochodów jest coraz mniej. E, prawda też jest taka, że zacząłem się też zajmować troszeczkę innymi rzeczami. Eee, I może mniej czasu poświęcam na te samochody, ale mniejsza o to. Trafiło się auto, którego nie nagrywałem, bo nagrywałem bodajże wam Passata B sześć, B siedem chyba wam nie nagrywałem, a teraz trafił się Passat B osiem i postanowiłem go nagrać, bo jest to auto dość popularne i jest to auto dość dobre. Eee, po średnim odbiorze Passatów B sześć, a w sumie złym odbiorze, e, lichym odbiorze B siedem, przyszła era B osiem, które są samochodami bardzo dobrymi, ale to zaraz do tego przejdziemy. Moi drodzy, jest to auto z segmentu, no chyba jakby nie patrzeć D, e, mające aspirować do takiej, no, no może flagowej to nie, ale jednej z lepszych limuny, limuzyn Volkswagena. Bezpośrednia konkurencja, hmm, Mondeo M K pięć, e, Opel Insignia B, co tam jeszcze? Ze Skodą jest ciężko powiedzieć, bo teoretycznie gabarytowo i klasowo bardziej Superb, znaczy klasowo bardziej Superb, gabarytowo bardziej Octavia. Ehm, no ciężko jest mi to, że tak powiem, przyrównać, no raczej Superb, ehm, ale Superb jest większy. Audi też takie A pięć, A sześć, no jakaś tam Mazda szóstka, tego typu samochody. Ehm, co jest ciekawego, co jest fajnego w Passatach B osiem? Szczególnie tych nowszych, yy, to silniki, bo generalnie są to już jednostki, yy, we wszechmiar poprawione. Yy, dwa zero T D I bardzo dobre, jeden sześć T D I również bardzo dobre, aczkolwiek na tą masę auta to jeden sześć T D I to jest tak troszeczkę biednie. Yy, mamy też benzyny. Benzyny mamy tutaj W sumie na pewno są też jeden cztery T S I i to już będą zazwyczaj jednostki na łańcuchu, znaczy na pasku, przepraszam, na pasku rozrządu, czyli E A dwieście jedenaście. jeden cztery T S I na łańcuchu, jeżeli były, a nie jestem pewny, czy były, czy nie były, no to bym się wystrzegał. Później mamy jeden osiem T S I, sto osiemdziesiąt koni. To jest też już poprawiony silnik, więc też nie ma się czego bać. Też jest to bardzo fajny silnik. No i dwa zero T S I również poprawiony. Też silnik, którego nie ma się co bać. Są to już silniki pozbawione wad olejowych, tych plastelinowych, y, rozrządów i generalnie są to auta fajne. Wyposażeniowo również fajnie. E, no bo w tych Passatach mamy już te światła matrycowe, nawigację, często wirtualne zegary. No są to auta fajnie naładowane elektroniką, która jest dość trwała. E, automaty D S G, które no ja to zawsze powtarzam, że D S G to jest niedościgniony wzór, wzór skrzyni dwusprzęgłowej. E, no i cóż jeszcze? Generalnie auta, które nie mają problemów, e, z korozją, nie mają problemów z silnikami, z elektroniką. Naprawdę auta kompletne. W sedanie wydaje mi się, że nawet ładne. W kombi no trochę gorzej, bo przód ładny, e, tył no taki trochę archaiczny. Tak ten tył to się ciągnie za tymi Passatami. Niewiele ta B osiem się różni od tej B siedem. Wnętrza. Według mnie bardzo ładne. E, łapaczy na kurz jest dużo, e, ale to wszystko fajnie wygląda. Fajnie jeździ. Co jeszcze? Ekonomia tych samochodów. I, ale tak szeroko rozumiana, no to spalanie dwulitrowego diesla bardzo akceptowalne. E, jeden osiem T S I akceptowalne, dwa zero T S I akceptowalne. To nie są jakieś bardzo paliwożerne samochody, a w miarę jeżdżące. Fajnie wyciszone, fajnie wytłumione, szczególnie w benzynie. Powiem Wam, że ja B osiem w dieslu nie miałem, więc się nie wypowiem, czy jest tak dobrze. Jeżeli chodzi o benzynę, wyciszenie jest fenomenalne. Silnik chodzi bardzo cicho, na postoju go jest w ogóle nie słychać. Bardzo fajnie, solidnie wyciszone auto. Co tam jeszcze? Systemy multimedialne, ok, jakieś tam Android Auto, pierdoły, wiadomo, niektóre funkcje trzeba powłączać. I to gdzieś tam może generować jakieś koszty, aczkolwiek auta to już nie są takie bardzo nowe, więc część tych oferowanych na rynku już pewnie ma to powłączane, pouruchamiane, poodblokowywane przez poprzednich właścicieli. Co do kłopotów, e, w tych samochodach, no to tak.
W dieslach jakieś tam D P F-y, wiadomo, standard, nic strasznego. E, w benzynach, e, T S I, to z czym się spotkałem w tych nowszych T S I, to jedynie, e, sondy NOx. One bywają kapryśne, potrafią czasami wywalić błąd z niczego. E, także no te sondy NOx zawsze można to wykodować, e, i pozbyć się problemu na wieki. Wiadomo, to są tylko jakieś tam ekologiczne wymysły, y, które utrudniają nam życie, tak? No i cóż, no myślę, że tak naprawdę szybko, w skrócie wam powiedziałem o Passacie B osiem, ale ja nie mam za bardzo za dużo więcej do powiedzenia, bo tu się naprawdę nie ma do czego doczepić. Solidny, bardzo solidny, dobrze wyglądający samochód. Mm, trzyma cenę solidnie, naprawdę solidnie trzyma cenę, bo jak patrzę tam na ogłoszenia, e, tych samochodów, no wiadomo, dwa tysiące piętnaste roczniki z początku produkcji mm, zaczynają schodzić poniżej czterdziestu tysięcy, co i tak jest ceną kosmiczną, e, bo z początku produkcji Mondeo M K pięć w dieslu, który też jest solidnym samochodem, e, kupicie na pewno poniżej, tak, e, tej kwoty, więc Passat trzyma cenę lepiej niż Ford. Mm, co tam jeszcze? Te nowsze roczniki. One to już w ogóle osiągają kosmiczne ceny, więc są to auta w miarę chodliwe, w miarę poszukiwane. Ciągnie się troszeczkę za jednostkami T S I zła opinia, ale no tu przestrzegam, bo to są już wszystko silniki poprawione. Naprawdę bardzo solidne silniki benzynowe. Ja bym się ich nie czepiał. Naprawdę nie czepiałbym się tych silników. Co jeszcze mogę powiedzieć o Passatach? E, na co zwrócić uwagę? No bardzo fajny wymysł, e, który jest zmontowany, co mnie akurat w Passacie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to światła matrycowe. Fenomenalna sprawa. W innych samochodach też dostępne, wiadomo, ale no tutaj w tych Passatach z dwa tysiące piętnastego szesnastego rocznika jest to pewnego rodzaju innowacja, bo mało który samochód z tamtych lat miał te matrycówki. Z takich no normalnych samochodów, tak, nie topowych modeli. E, a więc moi drodzy, jeżeli szukacie fajnego reprezentacyjnego sedana albo sporego kombi, które się nie psuje, dobrze wygląda, w miarę dobrze jeździ, bo te samochody są naprawdę dynamiczne, to Passata Wam polecam. Jako alternatywę daję Skodę Superb, yy, która będzie takim Passatem, tylko troszkę większym, yy, i z mojego doświadczenia bardziej podatnym na korozję. Ale coś za coś. Dostajecie takiego Passata w większej budzie, no musicie troszeczkę zadbać o korozję. I w sumie to tyle z koncernu VAGA, co jest odpowiednikiem, bo w Seacie nic takiego nie znajdziemy. Jakiś tam Leon to jest znacznie mniejsze auto. No w autach konkurencji jakaś tam Mazda szóstka na przykład, tak, tam też są dobre dosyć benzyny, aczkolwiek no wydają się mniej solidne te Mazdy niż Passat. Nie mówię tu już o autach y, typu Peugeot, bo w sumie nie mam go do czego porównać, tego Passata, no do czego? Do, no nie, no może do nowej pięćset osiem, tak, może do nowej pięćset osiem. To by było fajne porównanie. I taką pięćset osiem też jak mi się trafi gdzieś i będę miał chwilę, to chciałbym wam nagrać, bo to też fajny i ciekawy samochód, yy, tylko że tam jest z silnikami dużo gorzej. W Passacie bez mała co weźmiecie, to będzie nieźle. Lepiej, gorzej, ale, ale zawsze dobrze. Czego nie mogę powiedzieć o konkurencji. Moi drodzy, na tą chwilę dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że mi się uda teraz trochę częściej coś nagrywać, bo no mam różnych tam innych tematów do poogarniania i stąd brak czasu, a no ja gdzieś tam mam ten kanał niszowy, bardziej robiony przy okazji e, niż dla jakiegoś tam zarobku czy nie zarobku, bo to wiecie, to nie, nie ma, nie ma z tego pieniędzy, ja mam e, za mało obserwujących tam, czy tych innych tam lajkujących, ja to też się generalnie średnio na tym wszystkim wyznaję, e, więc dochodów to ja nie mam z tego żadnego. E, jedynie co funkcja edukacyjna, bo czasami jak przyjeżdżają do mnie ludzie, to jestem przerażony, w ogóle nie wiedzą, o czym mówią, coś by chcieli, ale nie wiedzą co, mylą generację silników, mylą, w ogóle wszystko mylą. Wszystko mylą. Hitem to jest, jak przyjeżdżają ludzie po Forda i kręcą nosem na dwa zero T D C I, po nowego Forda oczywiście, czy nowego, no z dwa tysiące, nie wiem, trzynastego roku przyjeżdżają Focusa oglądać dwa zero T D C I i oni są załamani, że to jest dwa zero T D C I, bo w tych autach to wtryski leciały. To się za głowę łapie. To jest w ogóle kosmos. Przyjeżdżają i są załamani, że mogą kupić najlepszy silnik, jaki był w ogóle dostępny w tym modelu. No ale mniejsza o większość. Tak to już jest z ludźmi. Edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja. To jest podstawa. Na ten moment dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie. Cześć.